Pozostaje tylko jedna rzecz. Imprezę czas zacząć. Witam was! Woo! Zbierajcie ECTS-y, bo mi później każą się tak przebierać.
Drogi Wydziale Biologii i Biotechnologii, osiągnąłeś właśnie 4 latka. To znaczy, że minął ci już okres niemowlęcy, potrafisz chodzić o własnych siłach, ba nawet mówić pełnymi zdaniami i czasami zadajesz niezręczne pytania, na które trudno odpowiedzieć, zupełnie jak wy studenci. Życzę ci wszystkiego dobrego, rozwijaj się bardzo szybko, może nie tak szybko jak podział bakterii, ale mam nadzieję, że za chwilę doczekamy jubileuszowej okrągłej rocznicy i zrobimy prawdziwą imprezę na dużą skalę. Wszystkiego dobrego.
Drogi WBIB-ie, wszystkiego najlepszego. Jest fajnie. Też pamiętajcie, że ruszyła rekrutacja, więc zapraszamy.
Obchodzimy czwarte urodziny. Wydział Biologii i Biotechnologii, który uczy biologii, biotechnologii, technologii biomedycznej i po angielsku biotechnology. Mamy już 4 lata, to jest poważny wiek, taki wiek, co w Wielkiej Brytanii idzie już do przedszkola. Także jesteśmy już odpowiedzialni. Z nami można się poważnie pobawić i poważnie pracować. Zapraszamy wszystkich do świętowania i do nauki. Wszystkiego najlepszego.
Jak jest? Super!
Super!
Ekstra! Jeszcze co? Jak może być jeszcze? Niesamowicie.
No, nie, no nie będzie lepiej. Nie będzie lepiej.
Nie będzie lepiej. Tego się trzymamy.
Obchodzimy dzisiaj urodziny, czwarte urodziny Wydziału Biologii i Biotechnologii. Najmłodszy wydział naszej uczelni, ale wydział już z wieloma osiągnięciami. Dzisiaj otrzymaliśmy przed chwilą decyzję Polskiej Komisji Akredytacyjnej z uchwałą o pozytywnej akredytacji kierunku biotechnologia. Niezmiernie się cieszymy, ja jestem dumny z tego, że taki młody wydział, ale otrzymał już to wynagrodzenie. Wczoraj mieliśmy też wspaniałą uroczystość, kiedy w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego gościliśmy laureata Nagrody Nobla, którego tematyka była bardzo ściśle związana z problematyką wydziału. Także bardzo się cieszę i naprawdę świetne, świetne osiągnięcia wydziału.
Jako Team WBIB chcielibyśmy złożyć naszemu wydziałowi jak najlepsze życzenia z okazji czwartych urodzin.
Żeby się rozwijał, żeby rósł, żeby, kurczę, nie wiem,
Żeby było dalej tak super, jak jest teraz.
żebyśmy mieli pieniądze zawsze, na wszystko.
Witamy Państwa na czwartych urodzinach WBIB.
Cześć! Jest nam bardzo miło złożyć Wydziałowi Biologii i Biotechnologii z okazji czwartych urodzin najserdeczniejsze życzenia. Duży rośnij, bądź wielki i wspaniały, a jak będziesz tak wiekowy jak nasze wydziały, żebyś też był taki fajny.
Chciałem wyrazić wielką dumę, wielkie zadowolenie z Wydziału Biologii i Biotechnologii. Wydział, co prawda czteroletni, ale już dawno przestał raczkować, rozwija się bardzo intensywnie. Jest to wydział ambitny, który tworzą również ambitni ludzie, więc gratulacje i wielkie podziękowania dla władz wydziału.
Żeby był taki, jak jest, bo jest świetny, tylko większy, żebyśmy dalej mogli ze sobą tak świetnie współpracować, bo my się po prostu wszyscy bardzo lubimy. Poza tym, że niektórzy uczą, niektórzy studiują, niektórzy prowadzą badania naukowe, ale wszyscy są razem jako całość.